Witamy wszystkich na pierwszej odsłonie Rap Battle w Warszawie. Jeszcze w ogóle nie było Rap Battle w Warszawie, więc zróbcie jakiś hałas na początek. A, no była Burza Mózgów, okej. To to się wytnie, nie? Ale w Karendzie jeszcze nie było. Dobrze, tak czy inaczej jesteśmy na pierwszym Rap Battle'u z Rap Battle League. Miało być czterech zawodników, którzy zmierzą się w czterech parach. Pozostałe trzy pary niestety się nie odbędą. Mamy jednak pierwszą inauguracyjną bitwę, w której zmierzą się Jędrzej oraz Murzyn. Mam nadzieję, że zrobi się to piękną tradycją. Będzie nas tu coraz więcej i coraz grubsze bitwy. Jesteście gotowi? Murzyn gotowy? Jędrzej gotowy? To ma być czysta walka. <laughs> Żartowałem. Dobra, papier, kamień, nożyce, żeby ustalić, który zaczyna. Trzy, dwa, raz. Trzy, dwa, raz. Zaczyna Murzyn. Bitwa odbywają się a cappella. Mamy trzy wejścia po półtorej minuty. Trzy wejścia po półtorej minuty. <laughs> Ja już odpalam stoper. Murzyn, mikrofon oddaję do ciebie. No dobra, jak gotowi, to zaczynamy.
To gotowy. Zacznę tak, to będzie gówniane, ale twój rap to kupa. Nawet Beethoven, gdyby żył, nie mógłby tego słuchać. Wszystkie twoje teksty, ziomeczku, ja znam to. No uszy odpadają, potwierdzi to Vincent van Gogh. Pojęcie o kulturze. Kurwa, jeśli mnie nie myli pamięć, to jeszcze trzy lata wcześniej myślałeś, że hip-hop to taniec. Co do graffiti, kurwa, nawet nie widziałeś dobrej wrzuty. No może widziałeś jedną, ale tą, co ja robiłem dla twojej dupy. Namalowaliśmy paskuda. No wiem, to niby nic nie znaczy, ale przyzna, że co jak co, wrzuta bardzo adekwatna do jej twarzy. A więc, jeżeli, jeżeli na bitach radzisz sobie tak jak na ścianach, to faktycznie twój rap to jedna wielka plama. Dla kiepskich raperów mówimy łaki i ty to wiesz, boy, ale na takich writerów jak ty prawdziwi wandale mówią toj. Ale to nie wszystko, ziomuś. Teraz powiem ci więcej. Od dzisiaj synonim do słowa łak to po prostu Jędrzej. Więc napiszę do Ciry, bo on nie wie, co tutaj się jeszcze dzieje, żeby zmienił tytuł z łaki wypierdalać na wypierdalać Jędrzeje. I co do stylowy, tak ci jeszcze powiem, ziom, tak mi się kurwa trochę kojarzysz jak no P K i B R O. No wiesz, kurwa, śmiechy śmiechami, ale jest w tym trochę prawdy. Wpadł do nas Jędrzej, promotor rapu dla metroseksualnych. Z dala od ulicy, pitbully i maczet. Zwykłe rapsy Jędrzeja, dla kochających inaczej. Ale nie, spoko, jesteś tolerancyjny ziomeczku, świetnie. Jędrzej, jakie robisz rapsy? Robię rapsy ciepłe.
Okej! Pierwsze wejście Murzyn, pięknie. Co na to Jędrzej?
Okej. Eee, a tacy rajterzy jak ty, to będzie tekst prosty. Sokiści ich kurwa puszczają z litości. I wiesz, mam przed sobą taką pizdę i to jest dobre, że żeby dać wam się podszkolić, nawet pociągi jadą wolniej. No, <laughs> i jadąc dalej. Moje punchliny są jak pociski, nie potrafię ich zużyć, ale przyjąłeś ich już w życiu tyle, że wiem, dlaczego jesteś murzyn. No, zapomniałem. Dobra. Nie no, nie. Eee, no to rzucę to tak. Eee, to was wkurwi, ale niestety tak to składam, że chcieć być czarnym to jak kurwa kręcić na siebie bata. I wiesz, że właśnie powiedzieć to trzeba, że to chujowe. On chce być czarny, a Albi wyboru nie miał. Okej. Okay. Eee. Poza tym, to pizda nie raper, do mistrza się sapie, ziom wygram se battle, bo nikt tak nie łapie. A ten typ cóż, bo miał beef na szołapie. Jo, dobra. I wiesz, że mogę zawsze robić to jak mes z głową, więc nawlekam biografię na statyw, a on zbiera koton. Jo, i nie wygrasz bitwy za chuj, brat, więc, przez, więc przyznaj dziś dla kumpla, że nic tak niszczy jak mój rap i idź, ta, idź tam śnić dziś sam głupstwa, bo ta pizda myśli jak flustrat, a jedyne co chcę teraz zobaczyć to Big Cyc, Makumba.
Dobra, dobra, już zaczynamy, okej. Nie wiem co, ale z tym typem jest coś nie tak, no bo ciągle chla. Powinien zmienić ksywę z Jędrzej na Himilsbach. Ale nie, no dobra, mnie to nie interesuje, panie. Ale wiem już, kogo Paco zaprosi na kolejną lufę i na kolejne pytanie. <laughs> Ale nie, no dobra. To będzie filmik jak z bitew, tylko wiedz, że to nie będzie walka z przeciwnikiem, lecz z własnym bełtem. Finał dobrze jest znany, to jest kurwa oczywiste. Jak będzie wyglądać bitwa, wie tylko ten, kto widział egzorcystę. Alkoholizm na bitwach? Dobra, ziomeczku, powiem ci krótko. Po ostatnim W B W na pewno cię pamięta dobrze. Dolar, solar i muflon. <laughs> Tak. <laughs> A kto, nie, a kto tego nie widział, to na pewno po bitwie sprawdzi. Wystarczy wpisać na YouTube. A, jeszcze raz, jeszcze raz. Czekaj. E, a, dobra. A kto nie, kto nie widział, na pewno po bitwie to sprawdzi. Wystarczy wpisać na YouTubie Jędrzej, najebus w akcji. Ale co najśmieszniejsze, że on jest z tego dumny. Myśli, że jego jest scena. Ludzie z widowni patrzą i mówią, o kurwa, mamy drugiego gospela. Ale dobra, niedługo pozna, co to nauczka. Spytaj procenta, on ci chętnie powie, jak na scenie robi się żuczka. I tak, <laughs> typ nie pamięta, typ nie pamięta melanżu i teraz będę wredny. On na pewno nie pamięta, co innego jego zęby. Niby chodzimy na te same, ale jego jest ciut inny. Ja wracam lżejszy o parę złotych, a on lżejszy o dwie jedynki. I dobra, ale się nie dąsaj, kurwa. Nie bądź na nie zły, nie zachowuj się wobec zębów, jakbyś miał z nimi beef. <laughs> I tak, dobra, ziomeczku, jeszcze cię błagam, kurwa. Nie bądź dla nich niemiły. Jędrzej, ach Jędrzej, co one ci zrobiły?
Okej, Jędrzej.
Okej. Puszczę bełta i mam dla ciebie dużo prawd. A ty to zobaczysz i będziesz chodził dumny, jak mój paw. Eee, no i a propos gospela. Murzyn ma z nim dużo wspólnego, to chyba dzisiaj widać. Wspólnego Murzyn i gospel? Trzy słowa. Dzida, dzida, dzida. Eee, no i cóż mogę dalej <laughs> rzucić? Ja pierdolę, naprawdę wszystko zapomniałem. Dobra. Eee, no i co? To jest Piotrek Filipczak. Wygrasz, dobra, idź stąd. Prócz nazwiska na bitwach od Filipka różni cię tylko wszystko. Eee, no i co? Eee, kurwa mać, jakie to jest straszne. Dobra. No kurwa, dawaj, dawaj. Eee, no właśnie. Dobra. Kurwa, ja pierdolę, w dupę jebane.
Dawaj, bo czas leci.
No wiem, kurwa. Ja naprawdę zapomniałem. Mm, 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 mm. Kurwa, no nic nie mam w głowie, ja pierdolę. Dobra.
piętnaście sekund.
Nie, to masz, kurwa, bo nie wytrzymam.
Chcesz jeszcze wjeżdżać, tak? Dobra. Jędrzej chciał być fighterem, co się kurwa nie mieści w głowie. Chciał walczyć w klatkach, więc dużo ćwiczył na swojej klatce schodowej. Ale właśnie, no dobra, kurwa, każdy musi gdzieś... A, no spoko, spoko, ziomek, każdy musi gdzieś ćwiczyć, ale skończyło się pizdą pod okiem i mandatem za zakłócanie ciszy. Ale dobra, byście go zobaczyli parę lat temu, cały w manto. Oj, jaki był prawilny, ale jedyne manto to było te, które wyłapał od innych. No, ale nie, dobra, beka, beka, spoko. Sprawdzał się coś tam na ringach, nawet nagrał tutorial, jak się robi low kinga. <laughs> Nie, spoko, nie wiem, czy widzieliście. A potem, kurwa, dobrze wiemy, co było. O kurwa, złamałem piszczel. I, <laughs> i dobra, dobra. I słuchaj, może, ale to nie wszystko stracane, bo możesz być fighterem jeszcze. Zadzwoń do Pudziana, bo on walczy z każdym leszczem. I tutaj, wa- <laughs> I tutaj walka w klatce to wcale nie jest głupi pomysł, tylko jeszcze trzeba dać kratę na górę, żeby Jędrzej nie spierdolił. <laughs> I dobra, moja wizja walki, no to teraz człowiek patrz. Kurwa, Pudzian, błagam, nie w twarz! Ale nie, no po co w ogóle jaki, jakakolwiek muka? Liść, jego nie trzeba bić, wystarczy złożyć palce tak i mu w czółko, pstryk! Dobra, no. I generalnie wtedy pada kłoda i momentalny zgon. Czarno przed oczami i rozkmina. O kurwa, zapłaciłem za prąd? <laughs> Pasy misy, kurwa, pasy za zwycięstwo? Taki chuj, nie dostaniesz nic. No chyba, że kupisz dres Adidasa, to będziesz miał aż trzy. Ale wiedz, że ciężka jest wojownika droga, więc oszczędzaj czarne, szare komórki, nie bądź jak Andrzej Gołota.
Okej, ostatnia odpowiedź, Jędrzej.
Okej. Dobrze. Nie pamiętam i tak ci kurwa pocisnę.
Najpierw o twoim wyglądzie, chuju. A propos wyglądu, powiem ci to dziś. Jesteś tak brzydki, że nie przejdziesz nawet na krzywy ryj. A pójdę dalej i jestem M C, masz tak małego chuja, że już chyba jest wklęsły. Yo, i teraz przyznasz, jestem mistrzem. Pierwszy raper, który zamienił chuja na pizdę. I kiedy tutaj nawijam, to mam dobry progres, a ta pizda jeszcze na nawijce ma teraz gorszy okres. Yo, gorszy okres i tak ci to powiem prawie, że krwawo się dzisiaj kurwo z tobą rozprawię. Ej, i teraz chciałbyś wygrać pas W B W, ewentualnie będziesz pod paskiem, bo ja rozprawię się z tobą tak kurwa krwawo, że lepiej sobie kup podpaskę. Yo, i jestem tutaj, a ty masz taki słuch do muzyki, jakbyś miał tampony w uszach. Yo, i tak teraz jadę, zrymuję się to powiem z bitem. No powiedz synu, naprawdę reprezentujesz ulicę. Mówisz, nie zapłaciłem za prąd. I chuj, a wiesz dlaczego? Bo <laughs> są strasznie drogie rachunki. Ale, <laughs> ale teraz cię zranię. A nie dziwiło cię kurwa, że w twoim, że masz za duże rachunki tam, gdzie jest twoje mieszkanie? Bo ci się kurwa podpiąłem pod skrzynkę i hajs oszczędziłem, żeby przyjść na bitwę, żeby teraz się rozprawić z tym synkiem i murzynkiem. <laughs> Ręka w górę, kto jest za tym, żeby usunąć ten film. A...
To była pierwsza bitwa. Jak wam się podobało? Hell yeah. Jest na pewno parę lekcji mnemotechnik się przyda. Dobra. Tak więc, czy uważacie, że tę walkę wygrał Jędrzej? A może wygrał ją Murzyn? Jeszcze raz, dla pewności. Jędrzej czy Murzyn? Bardzo miło mi powiedzieć, że pierwszym zwycięzcą pierwszej bitwy na pierwszym Rap Battle League jest Murzyn. Zróbcie na niego hałas jeszcze raz. Zajebiście, za dwa tygodnie mamy cztery kolejne bitwy, być może będzie nawet z pięć bitew, ponieważ któraś z par, która nie odbyła się dzisiaj, być może będzie dołożona do kolejnej czwórki. Tak więc bardzo się cieszę, że inauguracyjnie otworzyliśmy w ogóle tą ligę. Jak wiadomo, trudne dobrego początki. Tak więc dziękuję wam bardzo za bitwę. Zróbcie jeszcze raz hałas dla obydwu.